Cześć wszystkim. Zobaczcie, jaka sucha lina. Suche rękawice, suchy magnes. Jedziemy połowić. Cały tydzień w pracy. Przyszedł piątek. Możemy poszaleć. Jadę w to samo miejsce. Parę rzeczy jeszcze tam zostało. Zobaczymy, co wypadnie. Dzisiaj będzie z drugiej strony rzeki. Do zobaczenia na miejscu. Ja już jestem na miejscu. Woda fajnie szumi. Cieplutko, zero wiatru. Dzisiaj też na rowerze. I co? Idę zobaczyć, czy ktoś zabrał poprzednie, poprzednie zdobycze. Było tego około trzech, może czterech kilo. Zobaczymy zaraz. No i tak, ktoś zabrał. Duży pręt był zaczepiony na tej drabince. Drobnica leżała obok. Nie ma. Zobaczmy, co jeszcze się zatem kryje w tej wodzie. No to co, rozkładamy magnes, wiążemy linę do pierwszego rzutu. No to co? Robimy na żywo. Pierwszy rzut. Zaraz zobaczymy. Pierwsze trzy rzuty nawet nie było co nagrywać. Ale teraz proszę. Piękny kawałek pręta zbrojeniowego. Jakieś trzysta gram. Rzucamy dalej. Nie wiem, czy zobaczycie, ale o, teraz się wyłania. Na końcu siedzi mi olbrzymi pręcior. Nie mogę go wyciągnąć. Walczę z nim. Już któryś rzut. Idzie ciężko. Jak wyciągnę, dam znać. No i cóż, na tej miejscówce wpadł tylko ten pręt. Teraz jadę kawałek dalej jeszcze, dzisiaj nie mam dużo czasu, ale jeszcze parę rzutów się porobi w tym miejscu. Przynajmniej pięćdziesiąt rzutów oddałem. Jest jeszcze jeden ogromny pręt zbrojeniowy, ale obawiam się, że to nie na mój magnes. No nic, do zobaczenia w następnym miejscu. No i powiem wam, że ja już na miejscu. Tylko tak się zastanawiam. Rzucać czy słuchać ptaków, bo to jest naprawdę nieziemsko.
Powiem wam, że woda wygląda na czystą, ale to tylko jej barwa i fajny piasek, a dzisiaj słońce. O, powiedzmy, że zrobimy dwadzieścia rzutów, zobaczymy, co wyjdzie. Do pierwszego fanta. Miało być do pierwszego fanta, jest do pierwszych dwóch fantów. Są dwie żyletki. A więc powiem wam, że waga ciężka. Było już pięć rzutów, jeszcze piętnaście i podsumowanie. No, miejsce fajne. Jeżeli podobają wam się takie miejsca, dajcie łapkę do góry. Nie zapomnijcie też kliknąć subskrybuj. W prawym dolnym rogu widzicie taką lornetkę. Wystarczy, że to naciśniecie, a będziecie wiedzieć o wszystkich najnowszych filmach. Nie zapomnijcie również o dzwoneczku. Zobaczcie, jak fajnie słońce zachodzi. Jakie ładne światło. No cóż, miejsce uważam za posprzątane. Nic tu nie znalazłem oprócz tych dwóch żyletek, które zostały zabezpieczone przeze mnie, tak, żeby nikt sobie nimi krzywdy nie zrobił. No i czas na podsumowanie. Ale zanim podsumowanie, to co, jutro chyba będzie wykrywacz. Mam boisko siatkówki, boisko już otwarte. I chyba rano pojedziemy na boisko, żeby tylko pogoda była. Po ciężkim tygodniu pracy w końcu mogłem się wyrwać. No i co? Patrzcie na podsumowanie. Jeden pręt zbrojeniowy, puszka po izotoniku i destrukt puszki. Chyba po perle. No cóż, tym razem to zabieram. Zasili pulę mojego złomu. A tymczasem co? Trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem. Mam nadzieję, że już z wykopków. Cześć!